Przyjęcie weselne oczywiście zaczyna się od tej pory, gdy zaczniemy się bujać.
Może ja zjadę. No i się zaczęło.
Skarbie jak
Biorę Ciebie, Wiktorio, za żonę
na ciebie, skarbie ja
Biorę Ciebie, Piotrze, za męża
i ślubuję Ci
miłość
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
aż do śmierci.
Wyglądasz tak pięknie, tak pięknie. Pozwól mi zabrać cię stąd gdzieś, gdzie nikt nam
I niech wasza miłość dojrzewa do tego momentu, abyście tworzyli jedno. Dziękujemy wam, że chcecie powiedzieć, że warto kochać, obdarzyć kogoś zaufaniem, zawierzyć cały swój los, całą swoją historię. Bo miłość nigdy nie ustaje i nigdy nie umiera. Amen.